Elon wszystkim! Witam Was serdecznie na moim kanale. Oczywiście standardowo zapraszam do tego, aby zasubskrybować mój kanał, zostawić dzwoneczek, kliknąć łapkę do góry, no i napisać jakiś komentarz dla zasięgu. Dzisiaj skupimy się na głosowaniach na PYTH. PYTH macie i dobrze znacie. Dostaliśmy go jako airdrop plus pewne osoby kupowały go poniżej 30 centów. Na samym początku jeszcze kilka ogłoszeń parafialnych. Oczywiście zapraszam na bloga, znajdziecie go pod adresem www.marekporwol.pl. Pokazują się tutaj różne ciekawe rzeczy. Ostatnio nagrywałem film, jak i stworzyłem tutaj wpis na temat DeFi Spring, jeżeli chodzi o Starkneta. To warto sobie to tam przeczytać, ponieważ tam jest kilka istotnych rzeczy. Ja akurat w tym DeFi Spring mam zamiar brać udział, aczkolwiek tam nie będzie tanio, to też już pewnie wiecie, jeśli sprawdzaliście. Mam jeszcze dla Was informację, jeśli chodzi o launch pool tokenu Portal na giełdzie Binance. Przy współpracy z tą giełdą otrzymałem możliwość rozdania Wam 400 tokenów Portal. Te 400 tokenów zostanie rozdane dla 20 pierwszych osób, które zarejestrują się na giełdę z mojego linku. Jest to akcja kto pierwszy, ten lepszy. Pewnie z czasem też będą inne akcje. Akurat ta jest dla nowych osób. Także jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, a chciałbyś skorzystać z tego typu giveawaya, no to serdecznie Cię zapraszam do skorzystania. Ja jestem świadomy tego, że giełdę Binance już sporo osób ma i z niej korzysta, więc tak naprawdę wczoraj było tutaj wykorzystane 7 miejsc, dlatego też dzisiaj wspominam o tym, ponieważ jest szansa, że akurat się złapiesz na to, by jeszcze ewentualnie zgarnąć takie tokeny. Ile te tokeny będą warte, nie jestem tego w stanie przewidzieć. Oczywiście zobaczymy po listingu. No ale poza tym, że tutaj ta giełda Binance daje jakiegoś giveawaya, to ona oferuje bardzo ciekawe rozwiązania na rynku, gdzie za pomocą samych stablecoinów możesz po prostu zdobywać kolejne dodatkowe kryptowaluty, więc jeśli jeszcze tam nie jesteś, warto się temu w ogóle przyjrzeć. Na moim blogu znajdziesz także możliwość dołączenia do naszego Telegramu. Tutaj wystarczy po prostu przejść w jakiś artykuł i na samym dole zazwyczaj znajdują się ikonki, znajdują się banery, w które wystarczy kliknąć, aby przeniosło Cię właśnie na nasz Telegram. I tak jak widać, jest tutaj przycisk dołącz do Telegramu. Wystarczy kliknąć i pojawi się możliwość dołączenia do Telegramu. Ważna informacja jest taka, że tak jak widzicie tutaj tego typu informacje, że jest to oficjalny kanał grupy Hajsoholicy i jedyne moje konto na Telegramie. Wygląda ono akurat na ten czas w taki sposób. Uważajcie na skamy, uważajcie na osoby, które się podszywają pode mnie, jak i pod inne osoby, które są twórcami w internecie. Także to by było tyle z ogłoszeń. Lecimy z tym pyfem. Cena PYTH dzisiaj jest 56 centów. Tutaj jak klikniemy sobie na maksa, no to na CoinGecko pokazuje nam tutaj po prostu te 30 centów był start. My dokupowaliśmy tutaj poniżej nawet 30 centów. Było dość fajnie na 50, potem znowu spadek poniżej 30 centów, no i teraz jesteśmy na poziomie właśnie tych 56. Zaraz jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda w TradingView, bo ja używam wykresów do tego, by patrzeć na tą cenę, bo tutaj jest średnio, nawet jeśli zmienimy sobie na te świeczki, no to tutaj no nie jest to to, co oczekiwałbym po prostu tutaj. Może z czasem będzie lepiej. Tutaj macie możliwość przejścia na live chart i zobaczyć, jak ta cena zachowuje się na wykresie. Tutaj mamy Gecko Terminal. Poczekamy, aż to się tutaj wgra. Aczkolwiek ja korzystam z trochę innego rozwiązania, ponieważ ja korzystam z TradingView. Tutaj też mamy wykres z TradingView, jak widzicie. No i można sobie tutaj to ustawiać, czy chcecie mieć D1, H1. Tutaj mamy wykres godzinowy, tutaj mamy wykres dniowy. Wystarczy kliknąć też tutaj i otworzy nam się ten chart. Ja mam tutaj przygotowany mój wykres. My skupowaliśmy trochę PYTH dodatkowo pomimo airdropu, ponieważ ja dostałem airdrop, to ja skupowałem sobie tutaj w tej cenie właśnie około 30 centów. No i dzisiaj ta cena, tak jak widzicie, kształtuje się gdzieś na poziomie 56 centów. Chainlinka kupowaliśmy też dość tanio i wrzucaliśmy to w staking, bo tam też podobno mają być jakieś airdropy. No ale tutaj jest szansa, że coś więcej się tutaj pokaże. Oczywiście ja nie jestem żadnym doradcą finansowym ani inwestycyjnym, miejcie to na uwadze. Ja po prostu sobie tutaj sam takie kreski rysuję i sobie przewiduję, gdzie ta cena może mi dojść. Dla mnie, w mojej prywatnej opinii, całkiem możliwe jest, że cena może tutaj doskoczyć do 1 dolara, aczkolwiek wiele osób, które kupowały właśnie ten token po 30 centów, a cena zbliżyła się tutaj na poziom właśnie 60, ma już zrobionego Moonbaga, ponieważ my rozgrywamy rynek w ten sposób, że kupujemy, jeśli cena wzrasta o 50, 100 i więcej procent, to wyciągamy swój wkład. Oczywiście, jeśli ktoś ma ochotę i chce trzymać projekt w dłuższym terminie, może to zrobić, ale to już jest indywidualna sprawa, to jak ty się z tym czujesz i co masz zamiar z tym robić. Dla mnie jest projekt dość przyszłościowy, więc będę go po prostu śledzić. Wracając do naszego głosowania, pamiętacie, jak przypisywaliśmy właśnie adres EVM do profilu? No to to się robiło tutaj, a tym razem będziemy głosować. Wchodzimy w Governance, no i tutaj pojawia nam się strona realms.today. No i tutaj należy połączyć nasz portfel. Ja akurat mam tutaj Solflare, więc zmieniam tu po prawej stronie na Solflare, klikam Connect, no i po chwili mój portfel zostanie podłączony. Tak jak widzicie, jest jeszcze opcja tutaj wyboru automatycznego podłączania, więc ja zaznaczam, że chcę mieć Auto Connect, ale tego Auto Proof nie zaznaczam, bo tutaj jest tak, że instant potwierdzają się transakcje. A ja raczej chcę wiedzieć, co robię, chcę mieć chwilę na zastanowienie, zanim coś podpiszę. Także klikamy Auto Connect, łączymy się z tą stroną. No i tutaj naszym oczom ukazują się głosowania. Jak widzicie, tych głosowań jest naprawdę dużo. Zobaczcie, narąbali tych głosowań. No i wiele osób obawiało się, jak ja teraz mam spędzić tyle czasu, żeby tu na to wszystko zagłosować. Ponieważ to zajmuje trochę, żeby to zrobić pojedynczo, ale jest tu taka opcja. Zobaczcie, już Wam pokazuję. Na samej górze tutaj jest coś takiego jak Batch Voting. Także my zaznaczamy opcję Batch Voting. W tym momencie możemy sobie zaznaczyć, które opcje chcemy głosować i po prostu czy chcemy zagłosować na tak lub chcemy zagłosować na nie. Więc zaznaczam wszystko. Tu akurat ja na te wszystkie zagłosuję na tak, żeby Wam pokazać. Pewnie i tak większość osób nawet nie wie, co głosuje, tylko głosuje dla samego głosowania. Często warto też poczytać, o co tutaj chodzi. No ale można sobie zobaczyć, że tutaj jest 130 milionów głosów na tak. Większość tutaj jednak głosuje za, także my też zagłosujemy tutaj za. Mamy zaznaczone 14 głosowań, klikamy Vote Yes, no i po chwili pojawi nam się możliwość potwierdzenia tej transakcji. Tak jak widzicie, pojawia się mi Solflare No i pojawia się możliwość zagłosowania. I mam tutaj 14 osobnych transakcji, które tutaj widać. No i tutaj też płacimy fee za tą transakcję. To trzeba mieć na uwadze. W tym momencie jak Solana kosztuje około 100 dolarów, no to takie 0,015 to jest po prostu 15 centów. Także 14 takich głosowań daje nam 2 dolary na głosowanie. Więc klikamy Approve. Nasze głosowania zostają tutaj wykonane. Tak jak widzicie, zostało tutaj zagłosowane. I to by było tyle. Można przejść i głosować innymi adresami. Ja tych adresów mam kilka, więc będę tutaj akurat w tym głosowaniu brał udział wszystkimi. To by było tyle. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że oglądaliście ten materiał. Mam nadzieję, że jest to pomocny materiał dla Was. Jeśli był pomocny, napiszcie w komentarzu. No i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!